Cześć, z tej strony Asia z OnTable. Nie wiem jak u Was, ale u mnie dzisiaj za oknem jest przepiękna wiosenna pogoda, która przypomina o wiosennych porządkach, wiecie, mycie okien i te sprawy. A skoro o oknach mowa, to nie spodziewałam się, że jakaś gra może namawiać, przekonywać wręcz do tego, aby myć okna. Azul przekonuje. Zobaczcie teraz, jak gra się w Azula Witraże Sintry, a potem powiem, co ja o tej grze sądzę. Zobaczcie, jak szybko można przygotować tę grę i jak w nią grać. Te okrągłe żetony to warsztaty dostawców, czyli miejsca, z których będziemy pozyskiwać szkło na nasze witraże. W zależności od liczby grających układamy 5 dla rozgrywki dwuosobowej, 7 przy trójce graczy oraz 9, kiedy gramy w 4 osoby. Na każdym żetonie układamy 4 tafle szkła, które wyciągane są losowo z woreczka. Żeton gracza rozpoczynającego umieszczamy w środku pola gry. Następnie każdy z graczy wybiera planszę pałaców w kolorze, jaki mu odpowiada, umieszcza ją przed sobą. Wraz z nią otrzymuje 8 planszetek kwater witrażowych, które umieszcza ponad planszą pałacu. Każdy gracz w zestawie kwater posiada jedną planszetkę z dwoma szarymi miejscami, które są jokerami. W tych miejscach możemy umieszczać szkła w dowolnym kolorze. Rozgrywkę jednak rozpoczynamy zawsze od drugiej strony, nie wiedząc, gdzie jest joker. Pozostaje jeszcze umieścić pionek witrażysty na skrajnym lewym polu i strefa gracza jest gotowa do rozpoczęcia rozgrywki. Musimy jeszcze uzupełnić planszę z torami. Gracze umieszczają swoje kostki na początku toru punktacji oraz na górze toru stłuczonego szkła. Ostatnia czynność to uzupełnienie toru rund. Do tego potrzebujemy szkieł w 5 kolorach, które zamykamy w dłoni i losujemy kolejność, układając od pozycji 2 do pozycji 6. Na pierwszym miejscu toru rund umieszczamy taflę szkła losowo wyciągniętą z woreczka. Co możemy zrobić podczas gry? W trakcie rozgrywki każdy z graczy ma dwie alternatywy. Albo pobrać szkło z żetonów dostawców, albo wziąć je ze środka pola gry. Druga możliwość polega na cofnięciu naszego witrażysty do skrajnej lewej kwatery. Rozpoczynając jednak grę, sięgamy po tafle szkła, które odpowiadają nam kolorami. Jeśli chcemy zacząć budować ten witraż, sięgamy po dwa pomarańczowe szkła, resztę spychając na środek. Umieszczamy szkła i przesuwamy swojego witrażystę. Tak właśnie rozpoczyna się tworzenie kwatery. Lokalizacja witrażysty ma duże znaczenie, bo tworząc kwatery, czyli uzupełniając szkła, możemy to zrobić albo w kwaterze pod witrażystą, albo we wszystkich po jego prawej stronie. Jeśli chcemy uzupełnić kwatery po lewej stronie, musimy cofnąć witrażystę, na co zużywamy jedną kolejkę. Sięgając po taflę szkła, zawsze bierzemy wszystkie w jednym kolorze, a resztę spychamy na środek. Gracz, który jako pierwszy chce pozyskać szkła ze środka stołu, musi pobrać znacznik pierwszego gracza. Wiąże się to z przesunięciem jego pionka na torze stłuczonego szkła, a więc minusowe punkty. Jednak gracz, który pozyska ten znacznik, będzie rozpoczynał pobieranie szkła w następnej kolejce. Co dzieje się, kiedy mamy więcej szkła niż jest nam potrzebne? Nadmiar tłuczemy. Za każde stłuczone szkło musimy przesunąć swój pionek na torze stłuczonego szkła. Warto więc przy tworzeniu witraży być ostrożnym. A kiedy uda nam się skończyć kwaterę, wybraną przez nas taflę szkła umieszczamy w oknie pod kwaterą, a pozostałe tafle sprzątamy i umieszczamy w wieży. Jeśli umieściliśmy pierwszą taflę szkła w naszym oknie, a druga jest pusta, przekładamy naszą kwaterę na drugą stronę. Podczas uzupełniania kwater istotne jest, aby patrzeć, jaki kolor szkła obowiązuje w jakiej rundzie. Punktujemy bowiem za każdy pasujący do koloru rundy kolor naszego szkła. Dodatkowe punkty zdobywamy za każdym razem, kiedy uda nam się oszklić okna znajdujące się pod kwaterami. Przesuwamy więc odpowiednio pionek na torze naszej punktacji. Wraz z rozwojem rozgrywki oraz uzupełnianiem kolejnych witraży i kończeniem kwater mamy możliwość zdobywania kolejnych punktów. W zależności od wybranej strony naszego pałacu nieco inaczej zliczamy punkty za oszklone okna. W stronie A znaczenie będzie miało sąsiedztwo, kiedy gramy natomiast stroną B, istotne będzie, jaki kolor szkła umieszczamy w oknach. Powiem jeszcze o tym dokładniej na końcu. Po umieszczeniu w oknie poniżej wybranego szkła pozostałe umieszczamy w wieży i ponownie odwracamy kwaterę, aby grać dalej. Jak sytuacja wygląda, kiedy uda nam się skończyć kwaterę, która ma już jedno okno oszklone? Kiedy mamy pozyskany komplet szkieł i nasz witraż jest gotowy, ponownie wybieramy kolor i umieszczamy w dolnym oknie. Pozostałe szkła tradycyjnie już trafiają do wieży.
W tym jednak przypadku kwatera ta znika. Znów sprawdzamy, jaki w aktualnej rundzie obowiązuje kolor i podliczamy punkty, jeśli mamy taką możliwość. Następnie dodajemy punkty za właśnie oszklone okno oraz każde okno, które znajduje się po jego prawej stronie. Im więcej więc oszklonych okien, tym więcej możemy zdobyć punktów. Kiedy zasoby szkła wyczerpią się, gracze sięgają po worek i losują nowe. Gdyby w woreczku zabrakło szkła na uzupełnienie naszych zasobów, sięgamy po te, które znajdują się w wieży. Rozpoczynając kolejną rundę, znacznik pierwszego gracza wraca na środek i powtarzamy cały schemat. Na koniec zobaczcie jeszcze, jak podlicza się punkty w zależności od strony naszego pałacu. W wariancie A 10 punktów zdobywamy za 4 oszklone okna wokół czarnego ornamentu. Za 3 tafle szkła wokół czarnego ornamentu zdobywamy 6 punktów, a gdybyśmy mieli 2 szkła, otrzymujemy 3 punkty. Punkty te dodajemy do aktualnego stanu naszych punktów na torze, pamiętając o odjęciu minusowych punktów za stłuczone szkła. Strona B rządzi się nieco innymi prawami. Tutaj poza ilością oszklenia istotny jest kolor. Liczymy tu liczbę całkowicie przeszklonych okien, czyli tych, które posiadają dwie tafle szkła. Następnie wybieramy jakiś dominujący kolor, liczymy, ile witraży w tym kolorze mamy w swoim pałacu, mnożymy tę liczbę przez liczbę całkowicie przeszklonych okien oraz dodajemy uzyskaną liczbę punktów na torze punktacji. Tak właśnie prezentują się zasady. Zarówno przygotowanie Azula, jak i rozgrywka w tę grę jest naprawdę szybka. Cała gra jest dynamiczna i oferuje bardzo przyjemną, taktyczno-strategiczno, abstrakcyjną łamigłówkę. Myślę, że można ze spokojem powiedzieć, że dla każdego. I to jest bardzo, bardzo fajne, że gra ma proste, przystępne zasady, ale nie jest absolutnie prostacka, daje taką przyjemną dawkę główkowania, bo to wszystko, co się wydaje takie łatwe, wcale takie znowu łatwe nie jest. Bardzo w tym tytule podoba mi się to, w jaki subtelny i elegancki sposób przemycono tutaj interakcję, tak? To, że możemy sobie podbierać jakieś szkła albo podsuwać te niewygodne przeciwnikowi, szczególnie kiedy gramy naprzeciw siebie w rozgrywce dwuosobowej jest to bardziej wyraźne.
Podoba mi się, że nie jest ta negatywna interakcja tak wciśnięta na siłę, ale jest ona w takiej przyjemnej, odpowiedniej dawce. Zresztą nieraz mi się zdarzyło, że rzeczywiście wzięłam te kolory szkła, które niekoniecznie mnie były potrzebne i niezbędne, tylko wzięłam dlatego, żeby mój przeciwnik nie dostał za nie punktów. Właśnie o tym rodzaju interakcji między graczami mówię. Jeśli chodzi o skalowalność, o czym już wspomniałam, partia na dwie osoby to są rozgrywki na 20-30 minut, więc naprawdę bardzo szybkie, fajne, przyjemne gry. Natomiast różnią się one od tych, kiedy więcej osób zasiada do stołu. Ja co prawda w czwórkę grałam tylko raz, więc tutaj za bardzo nie mogę się wypowiedzieć, ale już w trzy osoby. Różnią się przede wszystkim właśnie tym, że w rozgrywce dwuosobowej bardziej gramy naprzeciw siebie, bardziej pojedynkowo, bardziej zwracamy uwagę na to, co się dzieje u naszego współgracza na planszy i mu przeszkadzamy, blokujemy, tak samo oczywiście on nam. Natomiast kiedy już więcej osób zasiada, to za bardzo już nie mamy na to czasu, więc nieco mocniej koncentrujemy się po prostu na tym, aby samemu zbierać punkty, co się u nas dzieje i jeśli trafi się taka okazja, to oczywiście będziemy przeciwnikom przeszkadzać. Azul Witraże Sintry daje kilka możliwości zbierania punktów, więc można powiedzieć, że jest kilka dróg do wygranej. Ja sama sobie testowałam, bo wcale niekoniecznie trzeba być tutaj takim uważnym, ostrożnym witrażystą. Ja się nie bałam potłuc trochę szkła i rzeczywiście zrobiłam sobie kilka takich testowych rozgrywek, gdzie tłukłam na potęgę. Może nie, ale nie zwracałam tak bardzo uwagi na mój pionek na torze stłuczonego szkła, tylko koncentrowałam się na tym, aby zdobyć jak najwięcej punktów, możliwie jak najszybciej i to okazywało się skuteczne. Co oczywiście nie znaczy, że to jest najlepsza metoda do wygrania, natomiast jedna z kilku dostępnych. Naturalnie opłaca się również być tym ostrożnym, zważać na to, co się robi. Natomiast fajne jest w tej grze to, że jest tych możliwości bardzo wiele. Fajne jest to, że pojawiają się randomowo te nasze kwatery, więc zawsze ten układ będzie inny. Inne pojawią się w danych rozgrywkach kolory szkła na tych naszych planszetkach i to powoduje, że rzeczywiście to nie jest taka prosta układanka kolorów czy tam szkiełek jedno do drugiego, tylko musimy tutaj rzeczywiście zaplanować, więc strategia, taktyka jest tutaj zdecydowanie mile widziana. W Azulu poza układaniem z kolorowych szkiełek witraży mamy bardzo fajny element, który polega na przesuwaniu witrażysty, który jest swego rodzaju furtką bezpieczeństwa, bo kiedy na środku pola gry zbiera nam się dość niebezpieczna liczba albo jeszcze do tego kolor szkiełek, które nam po prostu nie pasują do naszego układu aktualnego, istnieje ryzyko, że to niestety ja będę musiała ze środka wziąć te szkła, to mogę tak spróbować poprowadzić rozgrywkę, aby właśnie w kulminacyjnym momencie, czyli w chwili, kiedy przypadnie mi ten zaszczyt pobrania szkieł w kolorze, którego mam mało albo mam mało miejsc i będę musiała stłuc szkła, czyli stracę punkty. Mogę spróbować tak rozegrać partię, aby właśnie uciec witrażystom, czyli nie musieć brać tych szkieł, tylko przesunąć go. I to manewrowanie, te ruchy powoduje, że bardzo mocno ta gra w mojej ocenie zyskuje, daje taką kolejną płaszczyznę i dzięki temu cała rozgrywka staje się dużo, dużo bardziej ciekawa. Z pewnością jest to świetny filler. Jest to bardzo dobra gra w mojej ocenie również na wprowadzenie do świata planszówek. Bardzo przyjemne, barwne, ciekawe, wciągające i pasujące jakby tematyką graczy nowych. Myślę, że spokojnie osoby, które rozpoczynają przygodę w naszym planszówkowym świecie, poradzą sobie z Azulem Witrażami Sintry. Wręcz zachęcone będą tym, ile możliwości ta gra daje. Z całą pewnością do tego będę tę grę wykorzystywała. Zresztą już tak naprawdę wykorzystałam, bo w ostatni weekend miałam okazję zagrać z rodzicami i fantastycznie się wszyscy bawiliśmy. Na pewno jest to tytuł, który w kolekcji mojej zostanie i będzie pełnił taką, można powiedzieć, reprezentacyjną funkcję. Dwa słowa jeszcze na temat tego, jak ta gra wygląda, czyli jak prezentuje się pod względem grafiki oraz jakości. Powiem szczerze, że mam tutaj takie uczucie, że rzeczywiście ja mam wrażenie, że układam te witraże z tych kolorowych szkiełek. Co prawda, kiedy robimy witraż, to mamy znacznie cieńsze szkła, które łączymy ze sobą, a tutaj są klocuszki, ale dzięki temu, że one są grubsze, takie masywniejsze, to są one po prostu wygodne w rozgrywce. Do tego na każdym kolorze mamy inny wzorek i to naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie. Poza tym planszetki z grubej tektury, wszystko ze sobą spójne. Jedyne zastrzeżenie, jakie mam, to do wieży. Ona jest wykonana z cienkiej, nawet nie tektury, tylko takiej, bym powiedziała, z cienkiego papieru i mam obawy, że w którymś momencie po prostu przy wysypywaniu, przesypywaniu tych szkiełek, tych klocków się podrze. Można by było zrobić ją z grubszej tektury, natomiast wypraska, jakby cała reszta tych elementów bez zastrzeżeń, no, graficznie po prostu pasuje do tego, jaki jest zaproponowany temat. Podsumowując, Azul Witraże Sintry podoba mi się za to, że w prostych i bardzo przystępnych zasadach mamy zamkniętą naprawdę sporą dawkę niezwykle przyjemnego główkowania. Mamy tutaj strategię, taktykę, możemy sobie przeszkadzać, jest przyjemny, naprawdę odpowiedni poziom interakcji między graczami. Wszystko jest ładnie wykonane poza tą wieżą i pasuje mi tematyka i to, co robimy. Jest wszystko takie spójne, naprawdę niesamowicie przyjemna gra, która myślę, że spokojnie zaspokoi zarówno tych wymagających, ogranych, jak i będzie bardzo dobrym tytułem dla początkujących graczy.
Moja ocena dla Azula Witraże Sintry to zdecydowane 8, bo jest to bardzo dobra gra, serdecznie polecam i z całą pewnością zostaje w mojej kolekcji. Tym tytułem będę zapraszała wszystkich nowych graczy i pokazywała im barwny planszowy świat i z pewnością będzie on często gościł na moim stole. Ok, ode mnie na dzisiaj to wszystko, ale powiedzcie mi proszę, czy chcielibyście, abym nagrała taki materiał porównawczy, gdzie zestawię trzy gry. Azula Witraże Sintry z Azulem tym zwykłym i Sagradą. Jeśli tak, piszcie mi w komentarzach, odwiedzajcie na Facebooku, Instagramie, a dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują, zachęcam i zapraszam do kliknięcia czerwonego przycisku z napisem subskrybuj i dzwoneczka, który przypomni o nowych materiałach. Tymczasem dzięki ogromne za Waszą uwagę i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!